Witajcie moi drodzy, zajmiemy się dzisiaj wojną lamijską, dość zapomnianym konfliktem greckim, ale jednak bardzo, bardzo ważnym, pomiędzy Związkiem Korynckim a Macedonią. Jak wiemy, Związek Koryncki powstał po bitwie pod Cheroneą, w której to Filip narzucił macedońskie jarzmo na Helladę w 338 roku i do roku 324 mniej więcej ten balans sił na półwyspie się utrzymywał jak najbardziej. Ale wtedy to został wydany specjalny dekret, który narzucał miastom greckim odwołanie wszystkich politycznych wygnańców i oddanie im tego, co zostało im zabrane. To właśnie zostało bardzo źle odebrane i zaburzyło balans polityczny w zasadzie w całej Helladzie. I musimy sobie powiedzieć na początek, że to nie jest tak, że Ateny, które przewodziły związkowi, rozpoczęły nagle rewoltę po śmierci Aleksandra Wielkiego, bo Ateny przygotowywały się do tej wojny już przed jego śmiercią, a po prostu wieść o śmierci Aleksandra jakby złożyła się w czasie i przyspieszyła całą tę rewoltę, ale to nie jest tak, że Grecy wykorzystali ten moment, bo oni już w zasadzie byli na to przygotowani. Diadochowie Aleksandra mieli do wykorzystania około 120 tysięcy żołnierzy, plus oczywiście wszelkiego rodzaju najemników, mieszkańców satrapii i w Macedonii, wszystkich innych klientów w ogóle. Ich budżet wojskowy wynosił około 13 tysięcy talentów, czyli ogromna masa pieniędzy. Zaś Związek Koryncki mógł liczyć na około 200 tysięcy żołnierzy. Tym Ateny miały bardzo dużo statków i zaczęły budować duże statki, wcześniej raczej niespotykane, tak zwane tetreres i penteres. I w 323 roku Ateny miały flotę złożoną z 315 trieres i 50 tetreres. I we wrześniu 323 roku Ateny wypowiedziały Macedonii wojnę. Udało im się nawet zawiązać sojusz z Rodos i ich marynarką. Dołączyła do nich w zasadzie również cała Grecja Środkowa i miasto Karistus w Eubei. Tutaj warto też zaznaczyć, że Ateny działały również w Azji Mniejszej, powodując niepokoje w satrapiach, które miały zatrzymać większość wojsk macedońskich w Azji, by nie mogły one przyjść z pomocą z powrotem do Europy, więc to jest też bardzo ważne. Nie wspominając też i o tym, że jeden ze skarbników Aleksandra, niejaki Harpalos, wykradł znaczne ilości pieniędzy Macedończykom, by oddać w ręce Ateńczyków. Głównym dowódcą Ateńczyków był Leostenes. Był on najemnikiem w armii Aleksandra, a jego ojciec był dowódcą floty, więc miał zarówno doświadczenie i na lądzie, i na morzu. Zabezpieczył on okolice Termopili po to, by móc się połączyć z siłami Etolczyków. Później wyruszył do Beocji i pokonał ich w bitwie pod Platejami. Od września do grudnia 323 roku Grecy zniszczyli macedońskie garnizony w Tebach i tak samo w Chalkidzie i w Eubei. Ale Macedończycy nie dali się wygnać z Koryntu, więc Grecy musieli wykorzystać sojusze z kilkoma innymi miastami na Peloponezie. I tutaj właśnie ten moment był krytyczny, że Macedończycy utrzymali się w Koryncie. Gdyby wtedy Ateńczykom udało się tych Macedończyków z Koryntu wygnać, no wynik wojny prawdopodobnie byłby zupełnie inny. Odpowiedź Macedonii. Ich dowódcą był Antypater, który zdołał przygotować do wojny 13 tysięcy piechoty, 600 jazdy i 110 trieres. Wyruszył do Tesalii, a później pod Termopile, by tam zderzyć się z armią Ateńczyków, która miała około 27 tysięcy ludzi i flotę złożoną z 200 trieres i 40 tetreres. Do Antypatera dołączyło 2000 tesalskiej jazdy, o której dużo było mówione w moich filmach o historii jazdy greckiej, zapraszam do obejrzenia. I doszło do bitwy pod Herakleją Trachis w grudniu 323 roku, ale oczywiście Tesalończycy zdradzili Antypatera, przeszli na stronę grecką i zagwarantowali im zwycięstwo. Antypaterowi udało się jednak wycofać do miasta Lamia i stąd nazwa całej właśnie wojny, wojna lamijska. Tam został oblężony, ale flota Macedończyków zaatakowała Etolię, co spowodowało, że posiłki etolskie do Ateńczyków musiały powrócić, by bronić swojej ojczyzny. Ateńczycy oczywiście próbowali miasto zagłodzić, bo nie byli w stanie go zdobyć, ani Antypater nie mógł zgodzić się na warunki pokoju ateńskie. I podczas jednego wypadu wojsk macedońskich z miasta, gdzie zaatakowano żołnierzy przygotowujących się do szturmu, Leostenes wyruszył wraz z jazdą na ratunek zaatakowanym żołnierzom i został uderzony w głowę przez kamień z procy, przez jakiś pocisk. Został zabrany z powrotem do obozu i 3 dni później zmarł. Jego zastępcą został Antyfilus, a Menon IV z Farsalos dowodził jazdą. No i znowu, wojska greckie nie były w stanie zdobyć ani Lamii, ani Koryntu, czyli oswobodzić Hellady. Tego, co sobie założyli na samym początku, że zdejmą jarzmo macedońskie z Hellady. Co prawda flota z Rodos i Aten kontrolowała Hellespont, by blokować posiłki macedońskie z Azji Mniejszej, ale już wiosną 322 roku grecka flota została pokonana w bitwie pod Abydos. Po tej właśnie porażce Rodos odłączyło się od Greków. Macedończykom udało się wylądować z posiłkami w Attyce. Została ona zniszczona. Leonatos, krewny Aleksandra, powołał do życia nową armię, wyruszył w Tesalię. Jednakże w bitwie pod górą Otrys jego 20-tysięczna armia piechoty i 1,5-tysięczna armia jazdy została pokonana, a on sam zginął. Zabity przez armię ateńską, która miała 22 tysiące piechoty, 3,5 tysiąca jazdy, z czego 2 tysiące to oczywiście byli ci Tesalowie. Macedończykom pomimo porażki udało się wycofać na wzgórza, Grekom nie udało się osiągnąć pełnego zwycięstwa. Antypaterowi udało się wyślizgnąć z Lamii. Połączył on rozbitą armię Leonatosa i udało mu się wycofać całe wojsko. No a latem tego roku ateńska flota poniosła kolejną porażkę, w zasadzie została już zniszczona w bitwie nieopodal wyspy Amorgos. 5 sierpnia dochodzi do kolejnej bitwy i na morzu, i na lądzie. Wojska macedońskie składają się z 40 tysięcy piechoty, 3 tysięcy łuczników i procarzy i 5 tysięcy jazdy. Wojska greckie mają 25 tysięcy piechoty i 3,5 tysiąca jazdy. Greccy hoplici nie byli w stanie przełamać macedońskiej falangi i zostali po prostu zepchnięci z pola bitwy, ale udało im się wycofać na wzgórza. Zaś na morzu ponownie Grecy doznali katastrofalnej porażki pod Echinades i w zasadzie nic już się z tą flotą ateńską nie dało zrobić i Etolczycy całkowicie wycofali się z pomocy Grekom. Na korzyść Greków działało to, że diadochowie się zaczynali ze sobą żreć i to żreć dość porządnie i wszyscy wiedzieli, że to po prostu kwestia czasu, kiedy pomiędzy nimi wybuchnie otwarta wojna. I Grecy w zasadzie zdecydowali, że powinni oni walczyć nie ze zjednoczoną Macedonią, tylko właśnie z każdym dowódcą, przywódcą oddzielnie. Ale nic z tego nie wyszło, bo wojna została przez Ateny przegrana niestety. Albo istety. Hoplici po prostu byli jednostką, która była w zasadzie pod każdym względem gorsza od macedońskiej falangi. Co by się nie dało, tej falangi nie dało się po prostu niczym pokonać. Nie potrafili Grecy stworzyć nowej taktyki przeciwko falandze, nie potrafili jej w jakikolwiek sposób wymanewrować. Nawet jeżeli mieli po swojej stronie tesalską jazdę i znacznie większe siły właśnie w jeździe, to nie potrafili tej jazdy wykorzystać przeciwko falandze. No i również macedońscy dowódcy wykazali się ogromnymi zdolnościami i pomimo wielu problemów natury technicznej, że tak powiem, udawało im się Greków pokonywać, bo Grecy nie mieli jakby ogólnej wizji strategicznej, oni nie mieli jakby zjednoczonego frontu, jak tych Macedończyków podejść, tak? Oni wiedzieli, że no musimy uwolnić Helladę, ale jak konkretnie to zrobić, no będziemy kombinować <laughs> każdego dnia, zobaczymy, jak to będzie szło. No ale nie szło jednak, no po prostu nie szło. Co ewidentnie pokazują właśnie problemy, jakie Grecy mieli ze zdobyciem Koryntu i Lamii. Po prostu nigdy tych miast nie zdobyli. To w zasadzie blokowało ich całkowicie od wygrania tej wojny. Bo gdyby udało im się zdobyć ten Korynt i Lamię, to wojna w zasadzie mogłaby się skończyć już i wtedy, bo Macedończycy prawdopodobnie nie daliby rady tej Hellady odzyskać, a tak będąc cały czas w tej Helladzie przez cały okres wojny, nie mieli problemu, by Greków kontrować w zasadzie z każdej możliwej strony. Ale największym tutaj zawodem, co może wielu ludzi szokować, jest to, jak słabo, jak tragicznie poradziła sobie flota ateńska. No to po prostu była jakaś rozpacz. Tam się nic w zasadzie dobrego z tej flotą nie działo, pomimo tego, że Macedończycy w zasadzie nie mieli żadnego doświadczenia w wojnach morskich, ale potrafili wykorzystać doświadczenie Persów. I korzystając właśnie z tych Persów i ze swojej floty 240 statków, udało im się pokonać zjednoczone floty Aten i Rodos, co w zasadzie było ewenementem tak naprawdę. Koniec końców Ateny oczywiście przegrały i nigdy już nie odzyskały ani siły gospodarczej, ani siły wojskowej, jaką miały przed wojną. W zasadzie Ateny już nigdy się nie podniosły z tej porażki. To był taki definitywny koniec potęgi Aten. Musiały Ateny zapłacić oczywiście reparacje wojenne i utrzymywać w mieście garnizon macedoński. Reżim demokratyczny został obalony, została zainstalowana w mieście oligarchia, pozbawiono obywatelstwa 2/3 Ateńczyków i z 30 tysięcy obywateli ateńskich zrobiło się tylko 10 tysięcy. Ale już kilka lat później, bo w 318 roku doszło do ponownego demokratycznego obalenia władzy i oligarchowie zostali straceni. I tak w koło Macieju historia Grecji starożytnej.